Siemaneczko, tu Mamm0nik, witam. W mojej kuchni mamy szelki, jak widać. Wszyscy je powiemy najpierw do mycia rąk, zanim zaczniemy cokolwiek robić, wiadomka. Dobra, potrzebujemy patelkę. Mamy. O, fajna. Troszkę tu jest. Nie, dobra. Jest spoko. Gitarka. Dobra, tu mamy stolik, kiełbaska. Masełko, bo ja smażę na masełko. No i ketchup na to. Ale to raczej chyba nie w tym wypadku, bo zrobimy sobie kiełbaskę z cebulką. Tu macie lodóweczkę. Cebuli w lodówce nie mam, bo leży tam. Dobra, tu mamy cebulę. Muszę się nauczyć, wiecie, operować tą kamerką w kuchni, żebyście wszystko mogli fajnie widzieć. Weźmiemy jakąś fajną, sporą cebulkę. Są niezbyt takie względne z zewnątrz te cebulki. To jest gitarka. O, jedna. Jeszcze jedną mi się przydało. O, to jest spoko. No zawsze ściągam te warstwy z cebuli, nie lubię, strasznie wkurzają mnie. Też mnie wkurzają te warstwy z cebuli. Ja akurat nie płaczę przy robieniu cebuli, w sensie przy krojeniu. Bo wiem, że są ludzie, którzy jakieś takie, że tak powiem, przypadłości mają. Kiedyś słyszałem, nie wiem, legendy, że warto nos zatykać, ale ja bym chyba nie dał rady. Dobra. O, całkiem ładnie te, że tak powiem, brzydkie warstwy podchodziły. Troszkę światło będę musiał pójść do gotowania, będę musiał jakieś softboxa, kurde, przynosić. Ale już na to też mam pomysł, bo mam powerbanka i będę mógł sobie jednego softboxa od kompa wziąć i podłączyć pod niego i przynieść, więc będzie gitara. Całkiem będzie spoko. Ale teraz to już whatever. Musiałbym jakieś cięcia robić, tego mi się nie chce. Fajnie schodzą te warstwy takie. Dobra, to już jest superancko. Ja później to wybiorę, skąd ich wyrzucę, tylko na chwilę obecną nie mam żadnej podręcznej torebeczki do tego, więc gitara. O, tu też spokojnie zeszło to. Bardzo fajnie. Nie no, super. Tu mamy nożyki. Tu nożyków jest deseczka. Nożyk bierzemy jakiś. No, spoko, będzie taki duży. Kiełbaska. Nóż jest taka, z karkóweczką. Pamiętajcie, uważajcie na łapki. Uważajcie na łapki. Najpierw to cebulkę zrobię, bo trzeba będzie ją usmażyć. Najpierw trzeba będzie cebulkę usmażyć i potem dorzucimy kiełbaskę. Dobra. Druga deseczka też mi się przyda. Ale to za chwileczkę. Dobra. Ja kroję cebulkę w taki sposób. Kroję zawsze na pół. Zobaczymy, czy dobrze kamerka pokazuje. Idealnie. Dobra, ja kroję zawsze cebulkę na pół. W zależności od tego, jak lubicie. Jeżeli cienko pokroicie, to cebulka wam się dużo, dużo szybciej zrobi, więc szybciej będzie jakaś tam, powiedzmy, przypieczona. Jeżeli grubo, to ona dłużej się będzie troszeczkę szkliła, trzeba będzie troszkę bardziej nad nią wtedy popracować, tak? Mógłbym to zrobić bardzo cieniutko, ale tak jak mówię, ja wolę podpracować nad tą cebulką, żeby ona troszkę tam sobie poleżała, zanim kiełbaskę przygotujemy. Pamiętajcie, uważajcie na palce. W kuchni nie ma żartów. No i tak nam się ta cebulka prezentuje chwilowo.
To chyba powinno być spoko już. A zresztą ta cebulka nie będzie przeszkadzać nam w niczym. Specjalnie kroję tak grubo ją, bo tak jak powiedziałem, jeżeli grubo cebulkę robimy... Kurde, ale mam zimną rękę od tej cebulki. Jak grubo robimy cebulkę, to ona dłużej nam będzie pracować na patelce. Dobra, bierzemy malutki nożyk, taki, do masełka. Weźmiemy patelkę. Patelkę pamiętajcie, nawet czy jest gorąca, czy nie, miejcie nawyk, by stawiać ją zawsze na drewnie jakimś. Nigdy bezpośrednio na blacie, bo kiedyś się zapomnicie i będzie przypał. Czyli tak, no i bierzemy jakiś tam kawałek tego. Jak ktoś woli na, że tak powiem, na smalcu, to polecam na smalcu. Ja wolę masełko do tego typu obróbek, gitarka. Dobra, możemy tu już wszystko ładnie wprowadzić do patelki. Ale pyszna kiełbacha. Tak najlepiej się kroi, czyli ma najlepsze takie ten. Może wziąć coś, co ma większe te, było lepiej. Dobra. Zimno w ręce. Kurde, o. Cebulka nam się już robi. Super. Fajnie to wygląda. Dobra, jakiś chlebek. Chyba krojony weźmiemy, mam jeszcze. Dobra, bo tak to miałbym cały, ale wolę krojony. Proszę bardzo, tak wygląda ta kiełbaska. Że tak powiem, zacnie, milordzie, zacnie. Dobra, ona jest już przygotowana. A, talerzyk jeszcze potrzeba. Takie weźmiemy świeżutko jeszcze. Oj. Muszę nauczyć się operować tą kamerką jeszcze, wiecie. Żeby wszystko fajnie było. Dobra, z tej strony na pewno będzie ten patelnia, więc z tej strony robimy ten. Uchylam bardziej okna. A, i warto jeszcze mieć takie coś. Nie wiem, jak wam to kamerką pokazać. O, przy okrapie. Możecie sobie nawias włączyć. Trochę będzie wiało, ale nie napierdzielicie w kuchni. O, proszę, cebulka nam się pięknie już szklić zaczyna. Chyba bym dorzucił jeszcze masełka, wiecie? Chyba dorzuciłbym jeszcze masełka. Troszkę. Po krawędziach. O, pięknie się szkli ta cebulka. Dobra, wydaje mi się, że to jest już odpowiedni moment, żeby dorzucić kiełbaskę. Kurde, jak mi zimno w ręce. Dobra, mamy tą kiełbaskę. I ładnie na malutkim ogniu sobie robimy. Tu mały ogień jest właśnie celowo, żeby nie pospalać, żeby nam się wszystko ładnie zrobiło. Można tą kiełbaskę dać pod spód, ona się troszkę tam przydusi, przysmaży jeszcze. O, ale pięknie to wyglądać będzie. Delikatnie, żeby nam to nie powypadało. Poza patelnię. Oczywiście kawałek mojego bewzonka był. Tak jak widać, lubię sobie pojeść, więc wiem co mówię, to musi być pyszne. O, ale ładnie tej cebulki narobiłem. Uuu, dobrze, ale to będzie dobre. O, już się cebulka przypala. Z krawędzi ściągać, bo tutaj najbardziej lubi się przypalać. Niam, niam.
Tak jak mówię, drewnianymi narzędziami się robi, bo wtedy nie rysujesz powierzchni patelni, czy tam garnka jakiegoś czy coś, wiadomo jak to jest, no nie? O, ale cebuleczki, uła, ale ona nam się pięknie tu zrobiła. Ja lubię bardziej taką, wiecie, brązową masz, ale no na potrzeby tego, co wam tu robię, no nie będę aż tak mocno jej przypalał. O, już widać, tu cebulka ładnie bardzo kolorystycznie się łapie. Gdyby ta cebulka była dużo, tak powiem, cieniej pokrojona, ona już by była przypalona, brązowa. Lubię taką, ale tak jak mówię, na potrzeby, tak powiem, nagryweczki, no to wolałem pokazać wam, jak to zrobić, że tak powiem, w granicach rozsądku tak zwanego, jak to ludzie przeważnie lubią, bo nie każdy lubi taką przypaloną. Ja na przykład jak macie hamburgery, to daję taką przypaloną aż cebulkę do tego chrupiącą, ja ją uwielbiam. Praktycznie za chwileczkę kończymy. O, proszę bardzo, kiełbaska już się robi. Rozłożymy ją na boczki, żeby się poprzysmażała jeszcze bardziej. Pięknego koloru to nabiera. O, cebulka już jest mięciutka, zobaczcie, jaka ładna cebulka. Podejrzewam, że minutka, dwie i kończymy. Jak ktoś lubi bardziej, to bardziej. Ogólnie ja lubię bardziej, ale no mówię, no nie pokażę wam przypalonej, bo no to by nie fajnie wyglądało, nieapetycznie prawdopodobnie dla większości. Niektórzy jeszcze wiem, że pokryweczką zamykają, żeby to przydusić, ale ja nie czuję takiej potrzeby. A i oczywiście najlepiej po wszystkim przełożyć to na jakiś pojemniczek czy coś, na jakiś talerz i od razu umyć szybko, wszyściutko, żeby wam nie pozasychało, wtedy jest najłatwiej to umyć, więc serdecznie polecam takie zabiegi w kuchni. Coś nam tu wyskoczyć chce cebulka, ale my cię ratujemy, cebulko, dawaj. No myślę coś z tym światłem faktycznie, będę nawet dwa softboxy miał, jeden tutaj, drugi tam, bo chociaż tutaj z góry to jest ok. O, proszę, już się brązowiutka robi ta. Można już troszeczkę zwiększyć ogień. Na ostatnią minutkę, że tak powiem, ogień zwiększamy. Jeszcze ze 30 sekund i będziemy mieli gotowe danie, tak zwaną kiełbaskę z cebulką. Pięknie to wygląda. Dla mnie idealnie jest tutaj, o, takie brązowe, widzicie, pięknie poprzypiekane. Taką lubię najbardziej, ale tak jak mówię, na wasze potrzeby, że tak powiem, żebyście sobie robili, no to nie będziemy przesadzać. Jak ktoś będzie chciał, to sobie dłużej to podtrzyma na patelce, bardziej kiełbaskę przysmażyć można, cebulkę, wszystko wedle uznania, tak? Dobra. Teraz tak jak mówiłem, nigdy, przenigdy nie kładziemy rozgrzanej patelni na blacie, tylko zawsze na jakimś drewienku, najlepiej. No i sobie nakładamy, tak? Nie jest takie gorące, więc można łapką. O, pyk, na to cebulka. To wiadomo, no w granicach rozsądku, tak? Się nie poparzyli się. Ja wiem, że to nie jest takie gorące już wtedy, no bo nie pierwszy raz to sobie robię. O, upadło nam tu, ale tu mamy czyściutkie, bo myjemy zawsze. I teraz tak, jak to lubi, można troszkę odgrzebać w bok troszkę cebulki tu nabrać, tak jak mówię. Uważajcie, żebyście się nie poparzyli. No bo to nie jest przyjemne uczucie. Ja tak jak mówię, wiem już, że to jest no akceptowalne takie ciepełko, które mogę tutaj no nałożyć, no nie? Tu macie piękną kiełbaskę z cebulką. Smacznego, widzowie, jak się podobało, możecie łapkę zostawić Kamilkowi.